Ajde, dożynki, dożynki! Dożynki!
Tak, jadę.
Na boisko!
Jeśli chcecie, to w komplecie ich odstąpię wam, już taki jestem, zimny drań. I dobrze mi z tym, bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno, już taki jestem, zimny drań.
Jak się państwo bawicie na dożynkach w Kopanicy?
Nie ma sprawy.
A jak ty się bawisz?
Bardzo dobrze.
Fajnie. Dobrze? Fajnie.
Fajnie, tak? Dziękuję. Kopanicy.
Super, świetnie, dużo piwa, wspaniała zabawa.
Tak, za mało alkoholu.
Do wieczora nie zabraknie, dziękuję. W Kopanicy.
Taka mała podróż, a
Myśmy przyjechali dopiero i trudno powiedzieć w tej chwili.
Świat dookoła opłynąć.
Impreza się myślę rozkręca dopiero.
Przepraszam bardzo, jak smakuje grochówka dożynkowa?
Bardzo dobra, bardzo dobra, pyszna.
Smakuje ci grochówka?
Tak.
Dziękuję. Przepraszam, jak smakuje grochówka dożynkowa?
Pyszna. Bardzo dobra. Znakomita. No. Aduś! Jaka jest dobra? Pokaż, jaka jest dobra. Jaka jest dobra? Pokaż! Pokaż, o, tu taka dobra.
Wystarczy oczywiście.
Wystarczy, jeszcze są dwa kotły.
Jeszcze dwa.
Na pewno wystarczy.
Dożynkowa darmowa. Zapraszamy wszystkich.
Dziękujemy. Jak się panowie bawicie na dożynkach w Kopanicy?
Tak, jak zawsze.
Jak Starzy.
Czyli macie doświadczenie dożynkowe.
No, drugi raz.
Panowie jesteście rolnikami.
My już przeżyli swoje.
A nie,
My już nie pierwsze dożynki.
No,
tylko kilka i kilkadziesiąt.
A jak pan ocenia tegoroczne zbiory i plony?
Co tam zbiory, panie, jak zbytu nie ma. Zbiory były dobre.
Jak się państwo bawicie na dożynkach w Kopanicy?
Dobrze.
Bardzo dobrze. Dziękuję. Panowie, jakie wrażenia?
Bardzo fajnie. Najlepsze są wtedy, kiedy helikopter wchodzi w zakręt. Wtedy w ogóle buja nim, widoki są bardzo fajne.
No, wrażenia rzeczywiście są nie do zapomnienia i tutaj w takiej w ogóle miejscowości mało jest takich atrakcji, stąd taka liczba chętnych.
Czy wyobrażaliście sobie, że tak właśnie wygląda Kopanica z powietrza?
Nie, no jest to po prostu całkiem nowe przeżycie.
Tak, właśnie całkiem nowe. Nawet jednak z lotu helikoptera wygląda lepiej niż na mapie.
Dziękujecie ciężko, czy się bawicie?
Raczej pilnujemy, czy zląduje, czy nie.
A jeżeli nie zląduje?
No to będziemy czekać, aż zląduje, albo spadnie.
Albo go będziemy szukać. Dziękuję.
Albo go będziemy szukać.
Przepraszam Państwa, jak się Państwo bawicie na dożynkach w Kopanicy?
Świetnie.
Jak mało gdzie, gminne to zawsze.
Zdecydowaliście się Państwo na przelot śmigłowcem nad Kopanicą. Mam nadzieję, że... Czy Państwo już lataliście kiedyś w powietrzu?
Leciliśmy do Warszawy, teraz chcemy tutaj nad Kopanicą polatać.
Jeszcze nie latałam.
Przepraszam, jak wam się podoba Kopanica z lotu ptaka?
No jest niesamowita. Nie sądziłbym, że jest taka piękna.
Bardzo ładnie.
Bardzo przeżycie niesamowite.
Jak się bawicie na dożynkach w Kopanicy?
No bardzo pięknie. Ostatnie było bodajże 5 lat temu. Też było super, ale teraz jest o wiele, wiele lepiej.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Zauważyliśmy, że podnosicie helikopter do góry. Już nie ma siły startować? Tylu chętnych?
Chętnych jest naprawdę dużo, ale no, śmigłowiec daje radę, ale mu troszkę pomagamy.
Panowie jesteście spadochroniarzami z jakiego klubu?
Z Zielonej Góry, z Aeroklubu Ziemi Lubuskiej, lotnisko w Przylepie.
Jak wam się skakało nad Kopanicą?
Bardzo dobrze, chociaż jest dzisiaj troszkę zimno, ale przyjemnie.
Inne wrażenia?
Stąd bardzo dobra grochówka, bardzo miła atmosfera, także w ogóle jest chętnych do latania dużo, także jest wesoło i miło. Może jeszcze skoczymy.
Bardzo sympatycznie, dożynki to dla nas to jest atrakcja, pochodzimy z miasta, prawda, i nie mamy kontaktu ze wsią takiego, także to też jest jakaś integracja.
Właśnie na sali sołeckiej w Jaromierzu odbywa się oficjalny obiad dla gości i gospodarzy dożynek w Kopanicy. Wśród oficjalnych gości zaproszonych na dożynki w Kopanicy jest pan starosta powiatu wolsztyńskiego, pan Ryszard Kurp. Może kilka słów na temat dzisiejszego święta.
To znaczy ja dziękując przede wszystkim organizatorom, czyli gminie Siedlec i sołectwu w Kopanicy za zaproszenie. Uważam, że organizacyjnie cały zarząd gminy łącznie z Radą Sołecką w Kopanicy, bo oni głównie przygotowali to spotkanie, naprawdę jest to na bardzo wysokim poziomie i przygotowania organizacyjnego, i przygotowania artystycznego, zadbania o gości, o to, aby wszyscy się znakomicie czuli. Sama ceremonia do przekazania wieńca, chleba z tegorocznej mąki również przygotowana w bardzo dobrym scenariuszu. I myślę, że pomimo bardzo trudnej sytuacji, jaka jest w rolnictwie polskim, pomimo dużych kłopotów ze skupem żywca, ze skupem zbóż tegorocznych, takie imprezy myślę, że w jakiś sposób pomagają ludziom zapomnieć o dniu codziennym, pozwalają się odprężyć i tego między innymi życzyłem wszystkim mieszkańcom, będąc na tej części oficjalnej. A tutaj te życzenia chciałbym jeszcze raz dla wszystkich powtórzyć i życzyć, aby wszystkie pozostałe gminy, które wchodzą w skład powiatu wolsztyńskiego, mogły w taki sposób czcić trud ludzi pracującej na polskiej ziemi.
Przedstawiciel Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego w Poznaniu, pan Roman Wojtynek. Kilka słów o dzisiejszym święcie.
Ja przede wszystkim chciałem powiedzieć, że jest mi szczególnie miło, iż mogłem uczestniczyć i skorzystać z zaproszenia pana wójta, jeżeli chodzi o uczestnictwo w tej uroczystości. Jestem zdumiony w ogóle samą organizacją, Wieloma atrakcjami, które zostały przygotowane i dla mieszkańców, i dla gości, prawdopodobnie także i dla sąsiadów. A przede wszystkim jest mi szczególnie miło brać udział w dożynkach na ziemi, która, jako że jestem poznaniakiem, wróciła z powrotem do Wielkopolski i że mogłem uczestniczyć właśnie w ramach tej wielkiej Wielkopolski na tak ważnej dla rolnictwa uroczystości.
Pan Adam Cerek, zastępca dyrektora Wydziału Rolnictwa Województwa Wielkopolskiego, Urzędu Wielkopolskiego w Poznaniu. Może kilka słów na temat dzisiejszej uroczystości, tutaj tak daleko od stolicy województwa.
No, moja osobista refleksja polega na tym, że jestem na terenie byłego województwa zielonogórskiego po raz pierwszy, które to starostwo jest na terenie województwa poznańskiego. I refleksja druga to jest taka, że była to dla mnie, mimo że pochodzę z rolnictwa, taka trochę lekcja upoglądowiona, gdyż w czasie jej organizacji miałem możliwość rozmawiania nie tylko z dobrymi rolnikami, ale również zapoznania się z takim, powiedziałbym, wachlarzem postępu technicznego, jaki na terenie tego starostwa miał miejsce, począwszy od snopowiązałki, a skończywszy na kombajnie, którego nie widziałem, ale mam świadomość, że są rolnicy, którzy mają ich po trzy. Ci rolnicy to są dobrzy rolnicy i mimo tej trudnej sytuacji na dzień dzisiejszy w rolnictwie mają się nieźle.
Czy słychać tam daleko w Poznaniu o siedleckim rolnictwie?
Słychać, bo przedstawiciele starostwa, przedstawiciele samorządu terytorialnego w postaci wójtów, burmistrzów gmin składają wizyty w Wydziale Rolnictwa, rozmawiamy na nurtujące je problemy, mówią o potrzebach finansowych. No zobaczymy, jak budżet 2000 roku będzie lepszy, aniżeli 99, no to więcej tych środków być może wpłynie i dla teren starostwa wolsztyńskiego.
Starościna i starosta dzisiejszego święta, pani Teresa Gorgiel i pan Marek Miloś. Jak się państwo czujecie w roli gospodarzy?
No jest to w pewnym sensie jakieś wyróżnienie, jeśli chodzi o właśnie starostwo, ale taki jakiś mały obowiązek, że jednak spośród tylu, tylu gospodarstw wybrano właśnie nasze.
No ja też uważam, że zostaliśmy wyróżnieni szczególnie. Czuję się stremowany, ale dobrze się czuję i uważam, że nie jest lekko nam jako rolnikom w tych czasach teraz gospodarować, bo sami wiemy warunki, ceny, wszystko ruchome, a no, żyć trzeba dalej. No w każdym bądź razie jestem zaszczycony, że zostałem wybrany jako tutaj główna osoba tych dożynek.
Przewodniczący Rady Miejskiej Gminy Siedlec, pan Tadeusz Mąkosa.
Dokładnie Rady Gminy w Siedlcu. W naszej gminie nie ma miasta, są wszystkie miejscowości wsiami, ale to wcale nie umniejsza temu, że mieszkam w tej gminie. Cieszę się, że mogłem wziąć udział w dożynkach kolejny już raz i że są to dożynki, które wprawdzie podsumowują trudny dla naszego rolnictwa okres, ale rolnikom należy się jakiś rodzaj podziękowania za trud, z jakim przyszło im ten rok rolniczy kończyć. Dożynki są zawsze zakończeniem jakiegoś roku w rolnictwie i szkoda tylko, że odbywają się one w takiej mało przyjemnej atmosferze, kiedy są środowiska próbujące zbojkotować w kraju święto plonów, święto rolników. W naszej gminie to się na całe szczęście nie stało. Świadczy to o wysokiej kulturze, wysokim zrozumieniu dla trudu pracy rolników, dla władz, które rolnicy sobie wybrali w skali gminy i że wspólnie potrafiliśmy znaleźć trochę czasu, żeby się spotkać, żeby poświętować.
Bando, bando, bez ciebie smutno i źle. Pożegnania to nie dla nas, o nie, wkrótce znów spotkamy się.
Na żal nas nie wierzcie, bo dosyć smutno w mieście. Niech żyje nasza banda, a reszta karamba. Nam smutków nie trzeba, gdy w górze błękit nieba i gwiazdy białką siewą nad głową nam płyną.
W naszych ferajnie przyjęte jest zabawić się fajnie i śpiewać też. I zawsze mamy chęć na szał, byleby śpiew wesoło brzmiał. Bando, bando, rozstania nadszedł już czas. Bando, bando, na zawsze złączyłaś nas. Bando, bando, bez ciebie smutno i źle. Pożegnania to nie dla nas, o nie, wkrótce znów spotkamy się.
Cześć, jak się bawicie na dożynkach?
Bardzo fajnie.
A co mam powiedzieć? <laughs> Jest bardzo miło. Miłe koleżanki z nami się są. Niczego nie brakuje.
Czy może widzieliście Kopanicę z lotu ptaka?
Nie.
Nie mieliśmy takiej okazji.
Nie mieliśmy okazji jeszcze.
Jak się bawicie w Kopanicy?
Na razie jest fajnie.
Fajnie, fajnie.
Fajnie.
Dziękuję. Witamy gości z Kargowej na dożynkach w Kopanicy. Jak się bawicie?
Wspaniale.
Jak wam się podoba organizacja tych dożynek?
No, w porządku jest, wszystko jest fajnie. To znaczy, ale że co?
No, całość zabawy, czy jest dużo atrakcji?
Fajnie, fajnie. Czekamy teraz na tą ludową zabawę. Mam nadzieję, że rozpocznie się niedługo.
Dzień dobry Państwu, jestem sołtysem wsi Mała Wieś, reprezentuję trzecią kadencję sołectwa i... <laughs> Kurde, co dalej?
Proszę się przedstawić jeszcze.
Zdzisław Tomys, moje nazwisko, reprezentuję trzecią kadencję sołectwa wsi Mała Wieś.
Dziękuję. Imię, nazwisko?
Jan Szukalski, sołtys Jarzyńca. Pierwsza jest to moja kadencja. Wybory zacząłem w maju, 6 maja.
Dziękuję.
Jestem sołtysem wsi Wielka Wieś. Moje nazwisko Florian Rejman. Podtrzymuję tradycje rodzinne, bo kiedyś ojciec był sołtysem i podtrzymuję to dalej.
Dzień dobry. Jestem sołtysem wsi Kopanicy. Mam zaszczyt, których zaprosiłem gości na dzisiejsze dożynki wsi Kopanica. Niestety to były dożynki gminne, bo zawsze były wiejskie. I cieszę się, że taka publiczność, jak widać z tyłu, jest bardzo duża, czyli uważam, że dożynki są udane. Oby wszystkie plony tak na wsi były udane, tak jak dzisiaj spotkanie z wszystkimi rolnikami. Dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry Państwu, jestem sołtysem z Wąchabna. Moja czwarta kadencja, to już 13 rok. Przedtem ojciec był 16 lat, czyli reprezentujemy tradycje rodzinne, jak widać. Najstarszy jestem z tej grupy jako funkcjonariusz. Nie szczycę się tym, że w takiej małej wioseczce jak Wąchabno założyliśmy przez te lata gaz ziemny, wodę miejską, telefony, czyli możemy się poszczycić ludzi, którzy do nas przyjeżdżają, szczególnie do mojego sklepu, który nazywa się Rzym, o którym się może słyszeli, może i nie. Zapraszam, mile, otwarty, zawsze i proszę na takie imprezy, jak to dzisiaj widzicie. Wspólnie właśnie z tymi sołtysami, z tymi ludźmi, któryśmy mogli, naprawdę współpracujemy.
Znamy się już tyle lat. Nie wszyscy mogli się poszczycić, że są w tej funkcji tyle lat. Ale my znamy się już lata i mnie się wydaje, że imprezy takie tego typu naprawdę są potrzebne, zgodne, które mobilizują ludność. I zapraszam wszystkich na takie wspólne biesiady. Dziękuję.
Dziękuję. Panowie, jesteście najmniejszą, najniższą władzą na wsi w Polsce. Panowie, trudne czasy dla rolnictwa. Dzisiaj jest ogromne święto, wszyscy się wspaniale bawią, ale to wszystko bardzo dużo kosztowało.
Bądźmy dobrej myśli, że będzie lepiej.
Poprawić opłacalność.
Prosiłbym tylko, żeby nie było gorzej, jak jest.
Dziękuję serdecznie, miłej zabawy.
Na dół te kwiaty świeciło?
Też. Można, no.
Dlaczego premier Buzek nie popiera polityki prorodzinnej i ma tylko jedno dziecko?
Dlaczego?
No nie wiesz dlaczego? No bo premier ma miękką charyzmę.
No tak, no to wiecie, to ciężko, prawda?
Dlatego musiał niestety z tego stołka polecieć.
Tak, no w każdym razie też bardzo jest odpowiedzialny premier, bo tak jak Jasiu tam Tomaszewski naszczekał, dlaczego te reformy nie wychodzą, bo Tomaszewski powiedział wyraźnie, proszę państwa, te reformy nie wychodzą w naszym kraju, dlatego, mówi, ja powiem, kto jest winien, dlatego, że...
O tak. Oj. No. No słucham.
Panie premierze!
No mówcie!
Jak żyć?
Krótko!
Był okres w naszym kraju haniebny.
Oj tak.
W latach 80., proszę państwa, niczego nie było.
No starsi pamiętają, młodzież informuje. W latach 80. w Polsce człowiek wchodził do sklepu, to po prostu z grozą wiało.
Cała organizacja, tak? Tak. Loteria fantowa, nie ma sprawy, tak, wszystkich dokładnie po kolei, tak.
Idziemy w gazecie chyba.
A ja tu na prawo, tak, tu na prawo, etykietkę, tu panu etykietkę, komitet organizacyjny, tak. Temu panu też, strony.
No, w każdym razie Co się stało?